Halo, cześć, witam serdecznie, tu znowu ja. E, tak, chciałam Wam powiedzieć, mamy piękną pogodę, to Wam chciałam powiedzieć. E, w pracy, gdzie byliśmy na, na placu. E, co mogę dzisiaj powiedzieć? E, no powiem, fajny dzień był w pracy. No wiadomo, człowiek przyszedł zmęczony. Jakoś tak, <clears throat> no nie wiem, czy to jakiś katar sierny, czy coś. Coś mnie dzisiaj męczy. Coś mnie dzisiaj męczy, coś mnie gardło drapie, nie mam pojęcia, o co chodzi. W każdym razie może to jest kwestia zmiany pogody, albo jakiegoś przesilenia, albo po prostu coś yy, pyli. Bo już wiem, że większość, yy, jakaś część w pracy też właśnie skarży się na, na zatkany nos, czy coś takiego, albo coś pyli, no, no nikt nic nie wie. W każdym razie dzisiaj się też zmagam z takim, z taką jakąś słabością, no nie wiem. Jakoś się tak słabo dzisiaj czuję. Nie wiem czemu, po prostu od, odpłukać może będzie lepiej. Co mogę powiedzieć? Wczoraj o godzinie, nie wiem, dwudziesta czwarta, w pół do pierwszej zaczął mi chomik grasować. Eee, tak, no wiadomo, zwierzątka są znane z tego, że w nocy grasują. Eee, no i pan chomik e, Bob grasował aż do siódmej rano. I o siódmej rano poszedł spać. No i śpi jeszcze do tej pory. Podniosłam kładkę, a on śpi jak zabity normalnie. No ruszył się, popatrzył jednym okiem. No i poszedł spać dalej. No fajnie ma w tych trocinach, tak ciepło, nie? Chyba mu tam dobrze. W każdym razie wodę ma czystą. Eee, nie należy nic narzekać. No w miarę czysto ma. W każdym razie tak to wygląda. Co mogę dzisiaj powiedzieć? E, o tyle fajnie było w pracy, że e, tu jest taka tradycja, no w Polsce mało się tak jakoś, e, może niektórzy tak robią, nie wiem, akurat e, u siebie tego nie znam, wiem, że jakieś prezenty na zajączka były zawsze, e, czy nawet na Śląsku się to więcej obchodziło. E, powiem tak, e, dzieci u nas e, szukały koszyczków. E, zawsze co roku przygotowujemy wcześniej e, koszyczki. Co roku jest inny pomysł na te koszyczki. W zeszłym roku e, były koszyczki jakieś z papieru, e, wyściełane taką, taką sztuczną rafią.
E, w tym roku są koszyczki z dna butelki zrobione, które dzieci przyozdabiały za pomocą kleju na gorąco i jakimiś e, przykładowo kamyszkami, jakimiś guzikami. E, do tego były czyściki do fajki i takie różne rzeczy w postaci rączki. E, to było, em, ziemia była wsadzona do tych koszyczków, no i tam była rzeżucha posiana i na tą rzeżuchę były położone słodycze. No i każde dziecko w-, e, musiało sobie na dzisiaj na, e, na placu całym, e, na zewnątrz poszukać swojego koszyczka. Jak nie znalazło swojego koszyczka, wszystkie koszyczki postawiliśmy na środku, na, na placu przy huśtawce. E, no i potem rozdawaliśmy, który do kogo należy. Bardzo dzieci się ucieszyły. E, także było bardzo miło. I jeszcze oprócz tego dzisiaj był, e, wspólny, było wspólne śniadanie. E, każdy rodziców, który chcie, któ-, rodzice, którzy chcieli się przyczynić do tego, żeby dzieci coś tam miały, dały swoim dzieciom jakieś rzeczy, czy dżem. Oczywiście jedliśmy dzisiaj na słodko, czyli wszelkie dżemy, nutelle, marmolady, e, jeszcze coś tam, jakieś słodkie bułki, warkocze, drożdżówki, wszystko było dozwolone. Także dzieci były bardzo ucieszone, bardzo, bardzo dużo zjadły i o dziwo bardzo dobrze obiad zjadły. Co mogę potwierdzić, że, e, makaron prawie zniknął, więc mm, także nie było źle. W każdym razie dzisiaj mnie taka słabość dopadła w pracy i dużo osób było jakoś tak mm, przyćmionych, że tak powiem. Jakoś niby, powiem tak, cztery dni wolnego, jednak żeby organizm odpoczął, to jest mało, bo wiadomo, każdy przychodzi do domu, jeszcze ma jakąś pracę, przygotowania do świąt, na styk się nie dało. E, cały piątek, sobota siedziało się i przygotowywało różne rzeczy na święta. Czyli przykładowo ja piekłam, e, coś tam się zawsze robiło, czy się posprzątało, obojętnie co. Także no, ciekawie było. E, z czym jeszcze do Was dzisiaj przychodzę? W zeszłym tygodniu zapomniałam Wam powiedzieć, bo akurat nie był temat na, na vloga. Em, w zeszłym tygodniu przyszło do mnie, przyszło do mnie pięć książek. Eee, I zamówiłam sobie je w polskiej księgarni internetowej, w której zamawiam już od jakiegoś czasu, bo oczywiście polskie książki są dla mnie również dobre, jak i te niemieckie, i oczywiście polskie książki są tańsze. Mm, wydawnictwa są dobre i są tańsze i przede wszystkim treść jest podobna. I czasami lubię sobie, e, przykładowo jak mam punkty z Paybacka, sobie wymieniam na książkę Stali po niemiecku, jak znajdę jakiś ciekawy tytuł.
Osobiście też czytam po polsku dużo. No i um, bo czasami w tej niemieckiej literaturze gdzieś tam mi czegoś, czegoś mi gdzieś tam brakuje. E, I stwierdzam fakt, że polscy autorzy są naprawdę y, dobrzy, co gdzieś tam ktoś powie, a polscy autorzy, czy polska ym, y, gdzieś tam baza terapeutyczna jest nie za teges, nie za dobra i tak dalej. Chodzą jakieś takie różne pogłoski, że kiedyś Polska była zaściankowa i nic nie wiedzieli, o niczym nie słyszeli. Wcale tak nie jest, bo naprawdę w Polsce są bardzo dobrzy terapeuci i e, powiem tak, w Niemczech terapeutów brakuje i to się bardzo, bardzo, bardzo sprawdza, bo dużo dzieci czeka na terapię, a jej nie ma. To jest właśnie ten fakt. Także powiem Wam tak, akurat ta książka nie jest terapeutyczna. Sposób na trudne dziecko. Autorem jest, e, przy, oczywiście to jest przyjazna terapia behawioralna, terapeuci behawioralni też są dobrzy, więc Artur Kołakowski, Agnieszka Pisula. Jedna z dobrych książek, która cieszy się dobrymi recenzjami. To jest takie w, w kierunku dziecka szkolnego, ale gdzieś tam jest um, anotacja do rozdziału e, o po prostu o dzieciach i e, formy nagradzania, gdzieś tam psychologii behawioralnej, e, A D H D, e, no i wszelkie zasady o konsekwencjach, e, o dziecięcych wybuchach złości. E, powiem tak, e, gdzieś tam to nie jest ino, ja bym powiedziała, ja bym nie podpięła to tylko pod szkołę, bo problemy są różne. Także te na przykład metody można u dzieci przedszkolnych także stosować, więc, więc jak najbardziej e, sprawdziłoby się e, z wydawnictwo G W P. Jedna z lepszych pozycji. Kolejna rzecz, która strategia postępowania dzieci z autyzmem. Taka krótka, cienka broszurka. E, przekład z in, in Engagement, Ewa Wikeria, Krajowe Towarzystwo Autyzmu, oddział w Krakowie, dwa tysiące ósmy rok. No i takie są porady, taki kompendium małe, jak to postępować z dzieckiem z autyzmem, że nazywa się rzeczy po imieniu, że yy, bardzo prosto się mówi do dziecka z autyzmem, no i takie różne rzeczy i po prostu w jakim yy, gdzieś tam parę zabaw jest, yy, do kształcenia społecznego, o muzyce, zakrywanie twarzy, no takie, takie, takie rzeczy, no takie małe kompendium, bardzo też przydatne.
I kolejna ciekawa książka lęku dzieci ze spektrum autyzmu, czyli co dzieci nurtuje, czego się boją, gdzieś tam yy, o, gdzieś tam rzeczy, o, teraz powiemy. Yy, osobiście nie czytałam, ale różnych ciekawych wskazówki sygnalizujące lęk, lęk przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Gdzieś tam pewne, ja powiem tak, gdzieś pewne zachowania u dzieci z autyzmem wytwarzają się e, negatywne zachowania, które powodują, pierwotnym źródłem są jakieś lęki. Czyli dziecko nie chce czegoś zrobić, nie ufa sobie, nie ufa temu, żeby to zrobić, gdzieś tam się czegoś boi. Także trzeba dość dobrze dziecko obserwować, żeby wyłapać, czego się boi, jakąś tam alternatywną metodę sobie znaleźć postępowania, mm, postępowania, jak to jest y, właśnie z y, zaburzeniami lękowymi i jak przeciwdziałać temu. I tu są y, różne metody, strategii rozwiązania w pewnych przykładowych sytuacjach. Także nie jest wszystko podane jak na tacy, y, bo dzieci są różne, dzieci nie można włożyć do tego samego wora, no ale tak to jest. Kolejna fajna rzecz, Smart Hand Model, czyli diagnoza i terapia ręki u dzieci, czyli chwyty różnego rodzaju. Kto interesuje się terapią ręki, są przykłady również różnych, różnych ćwiczeń różnego rodzaju. E, także jest e, Klaudia Piotrowska-Madej i Agnieszka Żychowicz są autorkami tej książki. Postanowiłam ją kupić, ponieważ moje dziecko grafomotorycznie jeszcze nie do końca jest sprawne, jakie, tak jak powinno być, bo gdzieś tam y, y, swój sztyft trzyma gdzieś tam y, w różny sposób. Oczywiście ma prawidłowe trzymanie, ale tu są różne, co najciekawsze jest w tej książce, ocena ruchomości w stawach obręczy barkowej kończynie górnej. Czyli jest taki arkusz jakby obserwacji i skalowanie, gdzie tam ym, czy wykonuje te rzeczy, czy nie wykonuje ym, te rzeczy. I bardzo fajne ym, załączniki są w tej książce, także ym, pozycja godna polecenia. Gdzieś tam na pewno się wykorzysta. No i kolejna, ostatnia pozycja, którą sobie zakupiłam, Bożena Oddowska-Szlachcic, Integracja sensoryczna w autyzmie. Jest to bardzo dobra rzecz, gdzie yy, Gdzie jest mowa właśnie o integracji sensorycznej, ponieważ są, jest wiele z nią y, problemów, czyli o wspomaganiu zdolności komunikacyjnej, stymulacja rozwoju e, umiejętności oralno-motorycznych, terapia zaburzeń przetwarzania sensorycznego. O, to jest y, przetwarzanie sensoryczne, jak dziecko ma problemy, nie wiem, z, y, z takimi e, rzeczami, przykładowo mm, e, jak dziecko ma e, problem z trzema bodźcami naraz gdzieś tam, że nie umie czegoś przefiltrować, tak mi się wydaje. E, no i są przykłady zabaw i ćwiczeń, testy przesiewowe, mapy mózgu, ich powiązanie z ciałem. Jest jakaś część teoretyczno, części praktyczno-teoretyczne i jakieś tam inne rzeczy. Jedna też z lepszych pozycji. E, oceny tych książek oczywiście były też jak najlepszej, najlepszej stopie. Także jak je przeczytam, mogę coś na ten temat powiedzieć. Gdzieś tam nie jestem, e, osobiście nie jestem terapeutą, jestem tylko pedagogiem. E, ale mnie ta działka interesuje, bo kiedyś chciałam iść w kierunku w ogóle dzieci chorych. Jakoś tak mnie moje dziecko zafascynowało, żeby w tym kierunku się gdzieś tam przynajmniej w swoim zakresie gdzieś tam dokształcić, bo na razie nie mam jak, bo muszę się zająć tym, co trzeba, ale na pewno, nie wiem, może kiedyś, może yy, gdzieś, gdzieś tam powołanie, yy, bo powiem tak, e, lifelong, lifelong learning, to się tak nazywa, czyli e, nauka przez całe życie. E, na pewno gdzieś tam w przyszłości e, planuję, no nie wiem, nie wiem czy w ogóle do szkoły, ale e, na pewno coś będę chciała z tym, czy z inną rzeczą zrobić, coś powiązać. Nie wiem. Nie wiem, po prostu co los przyniesie. Jeszcze trochę lat mam przed sobą, na pewno będę chciała, uff, przepraszam, będę chciała coś kiedyś gdzieś tam zrealizować. Na razie póki co muszę się skupić na mojej pracy, gdzieś em, zebrać doświadczenie przede wszystkim, e, z, z, przede wszystkim pomóc mojemu dziecku, no bo jednak muszę priorytety podzielić, nie że postawię na jedną kartę, e, no i moje dziecko gdzieś tam będzie w tle, a ja będę robić swoje rzeczy. Nie do końca tak będzie, no bo e, wiadomo, prowadzę tego vloga, to wszystko i tak dalej, ale gdzieś tam e, ten, te wyważenie tego czasu musi być. A wiadomo, że dziecko jest z czasem coraz lepsze, więc daje, być może da mi szansę się też gdzieś tam zrealizować. Także na pewno gdzieś tam będę szukać sposobu, żeby się z tym kiedyś może gdzieś tam ogarnąć. Albo w ten, czy i w inny sposób, czy Po prostu jakoś tak, bo dużo ludzi e, gdzieś tam, e, powiem tak, to jest tak jak e, człowiek zmienia zawód, jak w Ameryce. E, w Ameryce coś tam kiedyś słyszałam, że kilka razy średnio w ciągu życia człowiek zmienia zawód. E, w Niemczech zdarza się też, że ludzie zmieniają zawody, no bo gdzieś tam nie pasowało coś. Ja osobiście mój zawód lubię. E, na pewno bym chciała pracować gdzieś w tej działce, ale bardzo pasjonuje mnie, pociąga kwestia rzeczy terapeutycznych, jakieś tam, bo moje dziecko gdzieś tam to we mnie zakorzeniło i gdzieś tam próbuję się przez tą barierę przedrzeć i niepisanym sposobem, bez żadnych jakichś tam e, samodoszkalając się, e, próbuję się ogarnąć z tym tematem i jest to bardzo cenne akurat też w mojej pracy, ponieważ e, od niedawna w Niemczech powstała ustawa o inkluzji, czyli też, że te dzieci niepełnosprawne chodzą do placówek masowych i gdzieś tam jest ta wiedza, e, czy umiejętności są potrzebne, żeby to w tym teamie gdzieś tam przekazać w jakiś sposób i żeby umieć pracować nad takim dzieckiem, bo nie, bo jak mówi się, terapeutów brakuje, a gdzieś tam ludzie z umiejętnościami są w jakimś sposób potrzebni. Wiadomo, powiem tak, yy, zaczyna się po prostu od tego, kiedyś było tak, że bardzo się e, liczył papier, nadal się liczy papier w Niemczech, ale liczą się też takie niepisane umiejętności. Czyli jak pracodawca widzi, interesuje Cię to, to, to w pracy w przedszkolu, interesuje Cię to, tamto i tak dalej, to na pewno dadzą Ci możliwość, żeby w tym kierunku czy w innym gdzieś tam być może się dokształcić, być może, nie wiem, jakiś kurs zrobić, albo coś takiego, albo minimalnie, żeby gdzieś tam mieć jakiś ślad w swoim życiorysie, żeby to nie było gołosłowne, że no mam te i te umiejętności, ale to nie jest żadnym poparte żadnym jakimś tam gdzieś tam dokumentem, prawda? Eee, także o tyle jest dobrze, że ma się to podstawowe gdzieś tam wykształcenie e, w tym danym te kierunkowe, a potem jednak pracodawca daje tą możliwość, że jesteśmy w stanie się gdzieś tam dalej doszkolić, albo po prostu powiedzieć pracodawcy, sorry, ja chcę to, to, to i to robić, może to jest kwestia dogadania, e, zawsze są drzwi otwarte, nikt nikogo za uszy, za szyję nie wiąże, e, każdy może sobie powiedzieć um, adios, idę się uczyć, przykładowo, ale nie róbmy tego błędu, bo e, to już nie są te czasy, gdzie um, W niektórych przypadkach jeszcze da się, bo ludzie są na dobrych pozycjach, stanowiskach, dobrze zarabiają. Jest ta możliwość, ale jak ktoś utrzymuje się z małych czy średnich wypłat i jest naprawdę dużo wydatków innych, no to jednak oboje ludzi musi pracować. Takie są realia, każdy ma inny życiorys, każdy ma inne życie, nie będziemy się z tym kłócić, kto zarabia mniej, więcej e, albo i tak dalej, każdy jest kowalem swojego losu, prawda? Jak się pościelisz, tak się wyśpisz. To jest złote przysłowie. Także jeśli Wam się dziś podobało taka mała pogadanka, to zapraszam do następnego, do obejrzenia. Cześć!